Kochani, nie wiem, kiedy następna okazja na takie coś się zdarzy, więc nagrywam Wam to dzisiaj. Dużo osób mnie prosiło o tutorial na hobby horse'a z łatkami malowanymi, więc dzisiaj takowy dla Was nagrywam. A więc bierzecie sobie, ja już tu zaczęłam i dopiero teraz się zorientowałam. Bierzecie sobie Waszą bazę, ona musi być już zszyta. Można z uszkami, można bez. Ja zawsze robię bez, bo tak mi jest po prostu wygodniej. I bierzecie taką zwykłą taśmę, może być też taka cieńsza, w sensie węższa, ale ja używam takiej, bo po prostu szybciej się ją robi. Później bierzecie papier do pieczenia zwykły i przyklejacie pasek na długość waszego papieru, a później wycinacie różne krawędzie. Ja nie wycinam od razu łatek, tylko później sobie odcinam pojedyncze kawałeczki i je przyklejam po prostu w jakieś takie rozmaite kształty. Teraz robię właśnie takiego z taką latarnią, no teraz nie widać. I pamiętajcie, że to, co będziecie przyklejać, będzie białe, więc tu musi bardzo wyobraźnia popracować i po prostu wyobraźcie sobie, że to, co robicie, jest właśnie tym kolorem, który będziecie robić. No i tu według uznania pamiętajcie, żeby każda jakaś szczelinka została porządnie zakryta, bo później zostają kropeczki. Ja sobie spinam zawsze ten pysk szpilkami na malowanie, no i tak oklejacie według własnego uznania. Jeżeli planujecie też jakieś mniejsze łatki, to możecie sobie je po prostu wyciąć na tym papierze i tak sobie je odkleić. W moim przypadku ląduje ona tutaj na grzyweczce. I pamiętajcie, żeby po przyklejeniu dokładnie podociskać, żeby Wam to później nie odstawało. Jeżeli planujecie łatkę w miejscu, gdzie jest kij, to polecam sobie to dokładnie zszyć i obkleić. Ja to będę jeszcze później obijać materiałem. No i tu już mam gotowego konika. Wszystko mam pooklejane i teraz pokażę Wam, jak przygotować farbę do malowania. Na początek zadbajcie o jakieś miejsce, gdzie moglibyście mokrego konika już po malowaniu odłożyć, tak żeby nigdzie nie leżał łatami do żadnej powierzchni. U mnie jest to taka dziura, ale może być to też jakiś karton, czy po prostu stajnia. Następnie przechodzimy do farb. Ja używam takich zwykłych akwarelowych farb. Tutaj będę używać takiego koloru Scarlet, ponieważ takie dostałam zamówienie, ale nadadzą się każde inne. Swego czasu też robiłam plakatówkami albo takimi najtańszymi farbami, po prostu w pastylkach tu będziecie mieli zdjęcie, bo nie wiem, jak je określić, ale no najlepsze są jednak te akwarelowe.
Potrzebujecie też jakiś pojemniczek, może być lekko brudny czy coś, jakiś słoiczek, no dowolnie. No i oczywiście pędzelki. Ja bardziej polecam takie do cieniowania, do cieni do powiek. One się sprawdzają wtedy najlepiej ze wszystkich. No niestety mi się zgubiły. No i teraz bierzemy naszą miseczkę. Jak już zabierzecie sobie waszą farbę, to pokrywacie dokładnie każdy włosek waszego konika, w miejscu, w którym chcecie mieć odmianki. Jeżeli mocno przyczepiliście tą taśmę, to kropelki powinny Wam się zbierać na niej i po prostu je później oderwiecie razem z taśmą. I też pamiętajcie, żeby jak już pomalujecie dany fragment włosu, to ja się uczę na błędach i żeby iść razem z włosem, żeby nie robić jakichś takich dziwnych zagięć, bo później jak Wam to wyschnie, może być to troszeczkę twardsze i po prostu będzie to widać. A jak będziecie mieli to wygładzone, no to wtedy nawet jak Wam się to nie odkształci finalnie, to będziecie mieli to po prostu ładnie wykończone. I tak pokrywacie każdą łatkę, jaką chcecie. Pamiętajcie, że dokładnie trzeba wszystko pokryć, żeby nie było jakichś prześwitów spod spodu, no bo jednak ta farba przez to, że jest rozwodniona, no to może później trochę wyjaśnieć, więc można sobie tak na przykład kilka warstewek w jednym miejscu, tak sobie pomyrdać trochę tym pędzelkiem. No i malujecie tak wszystkie te łatki. Gdy mam już całego konia wyschniętego, to kiedy cały koń mi już wysechł, no to zabieram się za skrupulatne odklejanie każdej tej folijki. Nie może zostać żaden mały kawałeczek. No i tak po prostu lecę całego konika. Jak już mamy nasz pojemniczek, to wybieramy sobie kolor farby, który chcemy używać. Ja jednak postawiłam na taki trochę bardziej ciemny, bo tamten był za czerwony. No i po prostu wiem, jak on będzie wyglądał na koniu. Teraz bierzemy naszą wodę i lejemy to mniej więcej w takich proporcjach. Coś takiego można sobie później dolać, ale pamiętajcie, że jak będziecie dolewać wodę, a już zaczęliście cieniować nią konia, to trzeba dodać też farby. No tu widzę, że będzie potrzebne jednak trochę więcej farby, bo woda jest zbyt przeźroczysta, a pamiętajmy o tym, że koń, który jest wycieniowany, później wyjaśnieje, ponieważ farba wyschnie i trzeba wszystkie te grudeczki bardzo dokładnie Wymieszać, ponieważ gdyby te grudki zostały, a przejechalibyśmy nimi po koniu, to mogą zostać ciemniejsze od gniecenia. Też jeżeli byśmy mieszali kolory, to trzeba jeszcze mocniej wymieszać te kolory, żeby po prostu no, nie zostało tak, że zostało trochę czerwonego na pędzelku, przejedziecie nim po koniu i nagle koń jest w jednym miejscu bardziej czerwony. No chyba że ma być to celowy zabieg, ale to wtedy polecam sobie zrobić osobne miseczki z kolorami i nie mieszać tego. Albo skończyć jeden kolor cieniowania na całym koniu i następnie przejść do drugiego.